Cześć Bramkarze, nazywam się Andrzej Bryczko i jestem właścicielem marki Bravery, producentem rękowic bramkarskich Premium Jakości. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o nowe modeli rynkowicz stworzonej zespolon profesionalnych designerów and technologium. Second skin, czyli druga skóra. Właśnie tego efektu chcieliśmy uzyskać całym naszym zespołem, żeby właśnie ta odczuwalność była u bramkarzy, kiedy oni zakładają nasze rękawice na swojej dłonie. Użyliśmy absolutnie nowych materiałów, żeby zapewnić, żeby rękawica była jak najbardziej lekka, jak najbardziej elastyczna i jak widzicie absolutnie nie potrzebuje żadnego paska i żadnego żetonu. В професіональних ринкавіцях брамкарських дуже важні шви і крій пальців. Е, Тут уже рішми е, круй full negative, і як то можна віддати, е, шви зажити внуч ринкавіця, чи максимально допасуване до пальців. W tym modelu użyliśmy najlepszego e, niemieckiego lateksu Kontakt 4 mm plus 4 mm wyściółka dla maksymalnej amortyzacji najmocniejszych strzałów, no i oczywiście dla maksymalnego chwytu piłki e, w każdych warunkach pogodowych. Na froncie rękawicy są paski żelu ułatwiające testkowanie. Rękawica jest zrobiona z nowego materiału. Ten materiał nazywa się AirPrem i zapewnia nam maksymalną lekkość i maksymalną elastyczność całej rękawicy. Ważnym cechą tego lateksu są właściwości hidroskopijne. Należy zwilżyć lateks rękawicy przed treningiem lub meczem, żeby uzyskać najlepszy chwyt. Kiedy macie nową rękowicę, to będziecie mieć delikatny problem, żeby założyć, ale to uh, już po jednym dwóch треiningach, ну, oczywiście po dwóch uh, uh, umyciach, bo ten material ma memory form, czyli pamięta formy ręce i po dwóch umyciach uh, ta rękowica zostanie już jak najbardziej dopasowana do waszych palców czy do waszej loży.